Teściowa weszła do naszego mieszkania z walizkami, pudełkiem i obrazem Jana Pawła II. Bez pytania, bez zaproszenia. Nazywam się Agata Nowicka i przez lata myślałam, że milczenie to oznaka szacunku. Ale tego dnia w tej kuchni zrozumiałam coś innego. Czasem trzeba krzyknąć, nawet jeśli robi się to szeptem. Cześć, drogi widzu. Dziękujemy, że jesteś tutaj. Daj lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii i z jakiego miasta nas oglądasz. A teraz kontynuujmy historię. Od dziecka uczono mnie, że lepiej jest spuścić wzrok, niż spojrzeć komuś w oczy. W moim domu w Nowym Sączu nie podnosiło się głosu, nie przeklinało i nie sprzeciwiało się starszym. Mama powtarzała, lepiej być miłą niż mieć rację. A ja przez długie lata wierzyłam, że to właśnie czyni ze mnie dobrą kobietę. Cichą, spokojną, przewidywalną. Z czasem nauczyłam się czytać intencje z tonu głosu, z drżenia dłoni, z unoszenia brwi. Gdy ojciec odstawiał szklankę na stół zbyt gwałtownie, wiedziałam, że powinnam zniknąć z kuchni. Gdy mama zbyt długo milczała przy obiedzie, rozumiałam, że coś zrobiłam źle, nawet jeśli nie potrafiłam powiedzieć co. W tamtym domu cisza była językiem dominującym. Przeprowadziłam się do Krakowa, gdy miałam 25 lat. Z plecakiem, dwiema walizkami i wielką nadzieją, że może tutaj uda mi się zacząć żyć trochę inaczej. Na początku wynajmowałam pokój u emerytki, potem mieszkanie z koleżanką ze studiów. Przez długi czas nie potrafiłam urządzić się gdzieś na stałe. Jakbym wciąż bała się, że jeśli postawię coś po swojemu, ktoś zaraz to przestawi. Kacpra poznałam na przystanku. Padał deszcz, autobus się spóźniał, a on zapytał, czy może się schować pod moją parasolką. Zgodziłam się bez wahania. Potem już jakoś poszło. Z nim wszystko wydawało się prostsze. Kacper miał w sobie ciepło, którego nie trzeba było zdobywać. On je po prostu dawał. Nie przeszkadzało mu, że mam swoje nawyki, że nie lubię krzyków, że uciekam od konfliktów. Mówił, masz prawo się bać, ale nie musisz być cicho. Kiedy zdecydowaliśmy się razem zamieszkać, czułam niepokój, ale też ekscytację. Znaleźliśmy małe mieszkanie na trzecim piętrze w starej kamienicy na Kazimierzu. Bez windy, z krzywą podłogą, ale z balkonem wychodzącym na dachy i poranne słońce. Malowaliśmy ściany własnymi rękami, skręcaliśmy meble, kłóciliśmy się o kolor zasłon, śmialiśmy się, gdy szafka odpadła od ściany, bo źle przykręciliśmy kołki. To miało być nasze miejsce, nasze zacisze, nasz początek. I wtedy, pewnej niedzieli, wszystko się zmieniło. Tego dnia gotowałam rosół. Mój pierwszy w życiu, na który odważyłam się bez pomocy mamy. W mieszkaniu pachniało selerem i lubczykiem. Kacper słuchał jazzu w salonie, czytał jakąś książkę.
Było spokojnie, cicho, tak jak lubię, dopóki nie zadzwonił domofon. Raz, potem drugi, natarczywie. Zanim zdążyłam podejść, ktoś już pukał do drzwi. Szybko, stanowczo. Otworzyłam. Na progu stali Danuta i Włodzimierz, rodzice Kacpra, uśmiechnięci, z walizkami, z reklamówkami z delikatesów, z wielkim pudłem, z plastikową torbą, z której wystawała rama z wizerunkiem Jana Pawła II. Pomyśleliśmy, że pomożemy wam trochę urządzić się po domowemu, powiedziała teściowa i weszła, nie czekając na zaproszenie. Patrzyłam, jak rozstawiają się po mieszkaniu, jakby to był ich własny teren. Zmienili układ w salonie, przestawili stół, wymienili zasłony. Moje własnoręcznie szyte zdjęli bez słowa. W ich miejsce zawiesili beżowe, bardziej stonowane. Ramkę ze zdjęciem mojej babci, jedynej osoby, przy której czułam się naprawdę bezpiecznie, schowali do szuflady. Stałam w kuchni, zaciskając dłonie na ściereczce. Kacper próbował ich zatrzymać, ale robił to łagodnie, bez przekonania. Jakby nie chciał nikogo urazić. Jakby bał się konfliktu tak samo jak ja, tylko że teraz to on miał być moim wsparciem. I wtedy padły słowa, które rozcięły mnie jak nóż. Kobiecy dar to umieć odpuścić, Agato, powiedziała Danuta, nie patrząc mi nawet w oczy. Dom rozkwita tylko wtedy, gdy kobieta jest elastyczna. Poczułam, że coś we mnie pęka, jakby wszystkie lata milczenia, przytakiwania, tłumienia emocji zbierały się we mnie w jeden długi, lodowaty krzyk. Nie krzyczałam, nie płakałam. Po prostu podeszłam do drzwi. Zamknęłam je spokojnie i powiedziałam wyraźnie, pewnie. Dziękujemy za dobre intencje, ale to jest nasz dom i tu decydują ci, którzy go budują. Jesteście rodziną, a nie właścicielami tego miejsca. Jeśli chcecie nas odwiedzać, zapraszamy, ale jako goście, z szacunkiem. Nastała cisza. Włodzimierz spojrzał na żonę. Danuta zbladła. Kacper złapał mnie za rękę, a potem wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałam. Włodzimierz odchrząknął i powiedział: nikt nigdy tak do nas nie mówił. Może właśnie dlatego warto było przyjechać. Danuta nie odezwała się. Zaczęła spokojnie składać ręczniki, jakby nagle zobaczyła, że nie jest już u siebie. A potem wyszli. 3 tygodnie później wrócili. Z bukietem kwiatów. I zapukali. Od tamtego dnia wszystko wyglądało tak samo, a jednak nic nie było już takie jak wcześniej. Mieszkanie pachniało tak samo, słońce wpadało przez okna o tej samej porze, a kubek z odpryskiem na uchu stał na tym samym miejscu na parapecie. Ale ja byłam inna. Nie chodziło o słowa, które wypowiedziałam. Chodziło o to, że one w ogóle padły. Że po raz pierwszy nie schowałam się za milczeniem, za uprzejmością, za uśmiechem, który tak długo był moją jedyną tarczą. Po raz pierwszy pozwoliłam sobie być niewygodna. Kacper był cichy przez 2 dni. Niezły, bardziej zamyślony. Jakby próbował zrozumieć, w którym momencie przestał być tylko synem, a stał się partnerem. A może po prostu zastanawiał się, czy dobrze zrobił, pozwalając mi mówić w jego imieniu. Trzeciego dnia usiadł obok mnie na kanapie.
Podał mi herbatę i powiedział: wiesz, że to była dla nich lekcja, ale dla mnie też. Nigdy nie widziałem mojej matki tak cichej. Nie odpowiedziałam. Nie dlatego, że nie miałam nic do powiedzenia. Po prostu uczyłam się teraz zostawiać przestrzeń również jemu. Myślisz, że wrócą? Zapytałam po chwili. Jeśli wrócą, mam nadzieję, że będą już wiedzieć, do czyjego domu przychodzą. Cisza, która między nami zapadła, była inna niż ta, którą znałam z dzieciństwa. Nie była groźbą. Była zgodą. I w tej zgodzie pierwszy raz od dawna poczułam się naprawdę bezpieczna. Ale to było tylko chwilowe. Tydzień później zauważyłam coś dziwnego. Zaczęło się niewinnie. Po powrocie z pracy zauważyłam, że mój szal, który zawsze zostawiałam na wieszaku, leżał na krześle. Uznałam, że mogłam go tam położyć sama. Potem, że filiżanka, którą rano zostawiłam w zlewie, była umyta i odstawiona. Może Kacper? Może. Ale wtedy znalazłam kopertę. Na środku stołu. Bez znaczka, bez adresu, bez nadawcy. W środku zdjęcie. Moje. Siedzącej na ławce w parku. Czytającej książkę. Zrobione z daleka. Jakby ktoś obserwował. Zimny dreszcz przeszedł mi po karku. Pokazałam je Kacprowi. Zbladł. To jakiś żart? Ktoś to podrzucił? Może sąsiedzi? Ale żaden sąsiad nie miałby powodu. Żaden znajomy nie miałby zdjęcia zrobionego w tamtym dniu, w tamtym miejscu. Bo ja byłam wtedy sama. W kolejnych dniach zaczęłam zauważać coraz więcej drobnych przesunięć. Rzeczy nie leżały tam, gdzie je zostawiałam. Drzwi balkonowe, które zawsze zamykałam, raz znalazłam lekko uchylone. I zapach. Jakby ktoś spryskał poduszkę obcym perfumem. Zaczęłam kwestionować samą siebie. Może to ja, może zapominam, może śnię na jawie. Ale nie, ja czułam. Czułam, że ktoś był tu, gdy mnie nie było. Zgłosiliśmy sprawę do administracji. Zmieniono zamki. Kacper kupił kamerę, którą ukrył w kuchni. Ja przestałam spać. Chodziłam po mieszkaniu w nocy, sprawdzając każde okno, każdy zamek. Bałam się. Nie duchów, ludzi. Tego, co niewidzialne, a prawdziwe. I wtedy pewnego dnia, wracając z pracy, zobaczyłam ją. Stała pod kamienicą. W ręku trzymała torbę z zakupami. Danuta, moja teściowa. Nie zauważyła mnie od razu. Obserwowała klatkę schodową. Jakby na kogoś czekała, albo coś sprawdzała. Zrobiłam krok w jej stronę. Zaskoczona spojrzała na mnie z dziwnym wyrazem twarzy. Ani winy, ani złości. Raczej napięcia. Agato, zaczęła. Przyszłam tylko na chwilę. Zostawiłam coś ostatnio i... Coś? Przerwałam. A kiedy ostatnio byłaś tutaj? Zamilkła. Wtedy zrozumiałam. To nie była sprawa przypadku. Ani sąsiada, ani złodzieja. To była ona. Jak weszłaś? Zapytałam. Głos mi drżał, ale nie ze strachu. Ze złości. Skąd masz klucz? Nie odpowiedziała. Spojrzała w bok. I wtedy po raz pierwszy poczułam coś, czego nigdy się po sobie nie spodziewałam. Pogardę.
Nie za to, że przyszła. Nie za to, że naruszyła naszą przestrzeń. Za to, że mimo wszystko wciąż myślała, że może. Wróciłam do mieszkania i powiedziałam Kacprowi. Patrzył na mnie długo. Potem sięgnął do szuflady. Wyjął pęk kluczy. Jeden z nich, z dodatkową zawieszką, był duplikatem. Dostałem je od niej dawno temu, powiedział. Nigdy nie pomyślałem, żeby oddać. I w tym momencie coś się skończyło. Nie między mną a nim. Między mną a przeszłością. Teraz wiedziałam, co muszę zrobić. Noc po rozmowie z Kacprem była bezsenna. Siedziałam na podłodze w kuchni owinięta kocem, patrząc na szparę pod drzwiami wejściowymi. Czekałam na dźwięk kroków, na cień, na dowód, że moja intuicja mnie nie zawiodła. Ale nikt nie przyszedł. Wiedziałam jednak, że to nie koniec. Że to dopiero początek czegoś znacznie większego, czego nie potrafiłam jeszcze nazwać. Czegoś, co zagnieździło się między nami, w tym mieszkaniu, w moim ciele. Następnego dnia, zanim Kacper wyszedł do pracy, poprosiłam go o klucz. Który? Zapytał, chociaż wiedział dokładnie, o który chodziło. Wyciągnęłam rękę bez słowa. Z wahaniem wyjął go z kieszeni i położył na mojej dłoni. Oddam go jej. Albo lepiej, wyrzucę. Powiedział, ale ja już nie słuchałam. Patrzyłam na metalowy przedmiot, który przez lata był symbolem zaufania, a teraz stał się symbolem zdrady. Po jego wyjściu pojechałam do ślusarza. Wymieniłam zamek. Nie jeden, oba. I zleciłam dodatkowe zabezpieczenie drzwi. To było moje pierwsze samodzielne działanie. Moje własne granice. Fizyczne i symboliczne. Zamknięte na nowe klucze. Kiedy wróciłam do mieszkania, cisza wydawała się bardziej gęsta niż zwykle. Jakby ściany szeptały. Położyłam się na kanapie, ale nie potrafiłam zasnąć. Obraz Danuty stojącej pod kamienicą powracał jak echo. Co jeszcze zrobiła? Czy była tutaj, gdy mnie nie było? Czy dotykała moich rzeczy, moich ubrań, moich listów? Czy siedziała na moim łóżku? Zadrżałam, ale nie z zimna. Tego wieczoru Kacper wrócił późno. Miał przygarbioną sylwetkę i twarz starszą o kilka lat. Rozmawiałem z nią, powiedział, zanim zdążyłam cokolwiek zapytać. Zaprzecza. Twierdzi, że nie używała klucza, że nigdy nie weszła bez zaproszenia. Kłamie, powiedziałam bez wahania. Nie odpowiedział. Wiesz, że kłamie, dodałam. Widziałeś zdjęcie. Widziałeś, jak się zachowuje. Wiem. Cisza była tak ostra, że niemal cięła powietrze. Dlaczego ją bronisz? Nie bronię. Próbuję zrozumieć. Zawsze była dominująca. Ale nie sądziłem, że się posunie aż tak daleko. Zrozumieć. To słowo mnie zabolało. Bo ja już nie chciałam rozumieć. Chciałam być rozumiana. Wstałam i poszłam do sypialni. Zamknęłam drzwi. Po raz pierwszy nie powiedziałam mu dobranoc. Następnego dnia wszystko wyglądało zwyczajnie. Ludzie na ulicy, tramwaje, dzieci z tornistrami. Tylko ja czułam, jakby coś we mnie się przesuwało, przestawiało, jakby jakaś część mnie, ta cicha, posłuszna, umierała. Po pracy zamiast do domu poszłam do parku. Usiadłam na tej samej ławce, na której zrobiono mi zdjęcie. Obserwowałam otoczenie, twarze, Ruchy, nic podejrzanego, a jednak czułam, że nie jestem sama. Po pół godzinie podeszła do mnie kobieta. Miała około 60 lat, włosy spięte w kok, twarz znajomą, zbyt znajomą. Agata? Zapytała cicho. Mogę? Skinęłam głową z rezygnacją. Usiadła. Nazywam się Teresa. Jestem siostrą Danuty. Poczułam, jak moje ciało sztywnieje. Nie przyszłam się wtrącać. Przyszłam cię ostrzec. Spojrzałam na nią uważnie. Jej dłonie drżały. Danuta od zawsze taka była. Kontrolująca, ale z wiekiem to się pogłębiło. Po śmierci naszej matki zaczęła mieć obsesję. Na punkcie porządku, bezpieczeństwa, władzy. Zawsze uważała, że wie lepiej, że musi ratować innych przed ich własnymi decyzjami. To nie daje jej prawa do wchodzenia bez pytania, do szpiegowania. Teresa skinęła głową. Wiem, ale wierz mi, jeśli nie postawisz granicy teraz, znikniesz. Nie fizycznie, ale w środku. Zostaniesz dokładnie taka, jak ona chce. Dlaczego mi to mówisz? Bo ja już przegrałam tę walkę. Z mężem, z dziećmi. I widzę, że ty jeszcze masz szansę. Zostawiła mi karteczkę z numerem telefonu. Odeszła, zanim zdążyłam podziękować. Wieczorem opowiedziałam wszystko Kacprowi. Był blady. Nie wiedziałem, że mama miała siostrę. Może nie chciała, żebyś wiedział. Usiedliśmy na podłodze między poduszkami bez światła. Tylko światło z ulicy wpadało przez okna. Musimy się zabezpieczyć. Nie chodzi tylko o drzwi. Chodzi o nas. Skinął głową. Po raz pierwszy od dawna spojrzał na mnie z pełnym zrozumieniem. A ja wiedziałam, że nie cofnę się już ani o krok. Myślałam, że zmiana zamków wystarczy, że rozmowa z Kacprem, szczera i pełna decyzji, odgrodzi nas od chaosu. Ale były rzeczy, których nie dało się zamknąć na klucz. Przeszłość, gdy już raz dostanie się do środka, zostaje pod paznokciami, w zapachu pościeli, w cieniu pod drzwiami sypialni. Kilka dni później, kiedy wróciłam z pracy, znalazłam na wycieraczce pudełko. Małe, zawiązane czerwoną wstążką. Żadnego nadawcy, żadnej kartki. Tylko moje imię, napisane pismem, które znałam aż za dobrze. Ręce mi się trzęsły, gdy to otwierałam. W środku była filiżanka, stara z porcelany z niebieskim wzorem. Taka sama, z jakiej piłam herbatę w dzieciństwie u babci. Na dnie leżał drobny przedmiot, złoty łańcuszek zapleciony w serce. Prezent komunijny, który kiedyś zostawiłam w rodzinnym domu i o którym zupełnie zapomniałam. Jak to możliwe? Zadzwoniłam do mamy. Potwierdziła. Danuta była ostatnio u niej. Chciała pożyczyć przepis na szarlotkę, to ją wpuściłam. Siedziała chwilę, weszła do twojego pokoju. Nie powiedziałam jej nic. Nie miała pojęcia. Nikt poza mną nie widział, jak te drobne gesty tworzyły mapę inwazji. Kiedy powiedziałam Kacprowi o pudełku, Zamilkł. Widział, że przekroczono kolejną granicę, że to nie była już tylko ciekawość matki. To była próba przejęcia mojego życia. Z detalami, wspomnieniami, symbolami, niby w trosce, niby z miłości. To nie są prezenty, powiedziałam. To wiadomości. Ona chce mi przypomnieć, że wie, gdzie byłam, co lubię, kim jestem, że może mnie dotknąć, nawet kiedy jej tu nie ma. Powiem jej, żeby się trzymała z daleka, odpowiedział, ale w jego głosie było coś, czego wcześniej nie słyszałam. Niepewność. Następnego dnia Teresa, siostra Danuty, zadzwoniła. Spotkałyśmy się w kawiarni przy placu Wolnica. Usiadła naprzeciwko mnie, ubrana w gruby sweter, jakby chroniła się przed światem. Zaczęła się z tobą ścigać, powiedziała bez zbędnych słów. To gra, cicha wojna. Ona nie umie przegrywać, a twoja odmowa to było upokorzenie. Próbuję nie reagować, ale właśnie na to liczy, że będziesz uprzejma, że znowu spuścisz wzrok. Ona uczyła się przez lata, jak manipulować ciszą. Popatrzyłam na Teresę. Była w niej jakaś rezygnacja. Zmęczenie kobietą, którą znała przez całe życie, a której nigdy nie potrafiła powstrzymać. Jest chora? Zapytałam w końcu. Nie medycznie, ale emocjonalnie. Być może. Kontrola jest jej sposobem na przetrwanie. Gdy nie ma wpływu, panikuje. A panika u niej przybiera formę opresji. Wróciłam do domu późno. W skrzynce na listy znalazłam kolejną kopertę. Tym razem była zamknięta na lak. W środku zdjęcie z naszego balkonu. Ja podlewam kwiaty. Kacper stoi przy drzwiach. Zdjęcie zrobione z ulicy, z dołu, ale widać nas wyraźnie. Serce mi zamarło. To już nie była tylko manipulacja. To była obserwacja. Monitoring osiedlowy nie wykazał niczego podejrzanego. Kamera, którą Kacper zamontował w kuchni, też nic nie uchwyciła. Zdjęcie musiało być zrobione z zewnątrz. A jednak czułam, że to wciąż Danuta. Nie musiała być blisko. Wystarczyło, że wiedziała, jak dotrzeć do nas przez strach. W niedzielę zaproponowałam, żebyśmy pojechali nad zalew. Daleko od miasta. Daleko od tego wszystkiego. Wzięliśmy koc, termos z herbatą, dwie książki. Usiadłam na brzegu wody i pierwszy raz od tygodni oddychałam pełną piersią. Kacper położył głowę na moim ramieniu. Wiesz, że mimo wszystko cię podziwiam? Spojrzałam na niego z zaskoczeniem. Za co? Za to, że umiesz się postawić, że się nie boisz mówić. Ja przez całe życie się zgadzałem. Milczałem. A ty walczysz. Nie chcę wojny, odpowiedziałam cicho. Chcę spokoju. Może czasem jedno wymaga drugiego. Pomyślałam o jego słowach długo po powrocie do domu. Zaczęłam je rozumieć dopiero wtedy, gdy stanęłam wieczorem przed lustrem i zobaczyłam w sobie kobietę, której wcześniej nie znałam. Z oczami czujnymi, ale nie zlęknionymi, ze zmarszczkami od napięcia, ale i z cichą dumą. To ja, nie wersja dla mamy, nie dla Kacpra, nie dla Danuty. Ja. I wiedziałam, że cokolwiek wydarzy się dalej, nie dam się już zepchnąć w cień. Zawsze uważałam, że dom to schronienie. Miejsce, gdzie można odetchnąć, być sobą, gdzie nikt nie zagląda przez okna z pytaniami. Ale odkąd przyszło tamto zdjęcie, nawet cisza wydawała się podszyta czyimś oddechem. Śledziłam każdy cień, każdy szmer, jakby w ścianach ukryte były oczy. Nie mówiłam Kacprowi, że mam koszmary, że śni mi się Danuta siedząca w kuchni, parząca herbatę, uśmiechnięta, jakby nigdy nie została wyproszona. Za każdym razem budziłam się z drżeniem. W głowie słyszałam jej głos. Nie możesz się odciąć. Jesteś zrobiona z mojego ciała. W pracy też zaczęłam popełniać błędy. Odpowiadałam niewłaściwym tonem. Gubiłam pliki, zapominałam o terminach. Szefowa poprosiła mnie na rozmowę. Agato, czy coś się dzieje? Zapytała. Nie jesteś sobą. Uśmiechnęłam się z wysiłkiem. To tylko zmęczenie. Nie chciałam tłumaczyć, że jestem śledzona przez kobietę, która zna każdy szczegół mojego życia, która potrafi zranić jednym spojrzeniem, która potrafi wejść do środka, nie otwierając drzwi. Wieczorem, gdy Kacper wyszedł na siłownię, usiadłam na łóżku z zeszytem. Nie tym zwykłym, roboczym, ale starym, tym, który prowadziłam w liceum. Pamiętnik. Miałam wtedy 16 lat i po raz pierwszy zrozumiałam, że coś między mną a matką jest nie tak. Znalazłam zapis sprzed lat. Powiedziała, że wyglądam jak dziwka, bo pomalowałam usta, a potem poszła do sąsiadki i opowiadała, jaka jestem trudna. Zamknęłam oczy. Tamto uczucie wróciło. Wstyd, który nie miał sensu. Wstyd, że ktoś, kto powinien kochać, sprawia, że chcesz zniknąć. Zeszyt miał kilkanaście zapisanych stron. Opisy kłótni, ciszy, spojrzeń, które miażdżyły bardziej niż słowa. Potem coraz mniej, aż w końcu puste kartki. Jakby zabrakło sił, by dalej to znosić. Zeszyt zamknęłam z trzaskiem. Nie chciałam już więcej zapisywać. Chciałam zakończyć. Następnego dnia odebrałam telefon od nieznanego numeru. Agato. Głos Danuty był spokojny. Zbyt spokojny. Czy możemy się spotkać? Nie. Posłuchaj. Nie chcę się kłócić. Musimy porozmawiać. Dobrze? Tylko raz. Proszę. Zawahałam się. Część mnie krzyczała, żeby się rozłączyć. Ale inna, ta, która przez lata była tresowana, by słuchać, odezwała się cicho. Idź. Zamknij to. Po swojemu. Jutro. O 17:00. Tam, gdzie kiedyś jadłyśmy naleśniki. Dziękuję, odpowiedziała, a ja od razu tego pożałowałam. Usiadłam przy stoliku, zamówiłam kawę. Ręce miałam zaciśnięte na kolanach. Danuta przyszła punktualnie. Miała na sobie płaszcz w kratę, ten sam, który nosiła, gdy byłam dzieckiem. Usiadła naprzeciwko. Dobrze wyglądasz, powiedziała. Mimo wszystko. Nie odpowiedziałam. Milczenie było moją tarczą. Wiem, że jesteś zła, że uważasz, że przesadziłam, ale wszystko, co zrobiłam, wynikało z troski. Jesteś moją córką. Nie, Jestem dorosłą kobietą, a ty mnie śledzisz. Wysyłasz rzeczy z przeszłości. Wchodzisz do życia, które nie jest twoje. Z jej twarzy zniknęła łagodność. Ty nie masz pojęcia, co znaczy być matką. Oddałam ci wszystko, a ty co? Wyrzuciłaś mnie jak śmiecia, bo chciałam oddychać. Chciałam żyć bez tego, że każda moja decyzja musi przejść przez ciebie. Zamilkła na chwilę. Patrzyła mi prosto w oczy. Jej spojrzenie było ostre jak nóż. Ty jeszcze pożałujesz. Wstała i odeszła, zostawiając po sobie tylko zapach perfum, które kiedyś uwielbiałam. Wieczorem przyszła wiadomość. Zdjęcie. Tym razem ja sama idąca ulicą. Podpis: zawsze będziesz moja. To był koniec. Nie dla niej. Dla mnie. Zgłosiłam wszystko na policję. Pokazałam zdjęcia, nagrania z kamery, wiadomości. Oficer przyjął zgłoszenie, ale wyczułam w jego tonie powątpiewanie. To tylko matka, prawda? Powiedział nie wprost. Ale ja wiedziałam, że to nie była tylko matka. To była osoba, która nie znała granic, która zamieniła miłość w broń. Może trzeba pomyśleć o zakazie zbliżania się, powiedział Kacper, gdy wróciłam. To nie jest już normalne. Spojrzałam na niego. To nigdy nie było normalne. W nocy nie spałam. Obserwowałam ulicę przez zasłonę. Każdy samochód wydawał się podejrzany. Każdy przechodzień obcy. Ale w środku czułam coś innego niż strach. Czułam determinację. Nie zamierzałam się już chować. Nie zamierzałam czekać. To ja miałam zamknąć drzwi. Nie ona. Kiedy człowiek mówi dość, świat się nie zatrzymuje. Nie zatrzymuje się też ta druga osoba. Szczególnie jeśli ta osoba nie zna granic. Tylko ja mogłam to zakończyć. I wiedziałam, że jeśli tego nie zrobię teraz, nigdy nie przestanę uciekać. Z samego rana odebrałam list. Prawdziwy, papierowy, włożony do skrzynki, bez znaczka. Ktoś musiał go tam zostawić osobiście. Pismo znajome. Ręka Danuty. Trzęsła się lekko, jak zawsze, gdy była wzburzona. Skoro nie chcesz ze mną rozmawiać, przyjdę do ciebie. Dziś wieczorem. Nie chowaj się. Musimy to dokończyć. Zacisnęłam zęby. Ciało mi zadrżało, ale nie z lęku. Z wściekłości. To miało być moje życie. Mój dom. Nie mogłam już pozwalać, by wdzierała się do środka. Musiałam przejąć kontrolę, choćby tylko raz. Wiedziałam, że dziś to się rozstrzygnie. Kacper miał dyżur do późna. Zostawiłam mu wiadomość, żeby nie wracał przed północą. Nie chciałam, żeby był świadkiem, ani przeszkodą. Zasłoniłam rolety, ale nie zamknęłam drzwi na klucz. Chciałam, by weszła. Chciałam patrzeć, jak to robi, jak przekracza kolejny próg, pewna, że nikt jej nie powstrzyma. Godzina 18. Ciemność już osiadła na oknach. Siedziałam w fotelu z filiżanką herbaty.
Ręce miałam spokojne. Po raz pierwszy od dawna nie czułam strachu. Tylko ciężar decyzji, która miała za chwilę zapaść. O 19:00 usłyszałam dźwięk klamki. Drzwi otworzyły się powoli. Weszła, jakby to był jej dom. Bez słowa, bez zawahania. Wiedziałam, że nie zamkniesz drzwi, powiedziała cicho, bo w głębi duszy nadal jesteś moją córką. Nie jestem niczyją własnością, odpowiedziałam wstając. Przyszłaś tu nieproszona. Przyszłam, bo miłość matki nie zna granic. To nie miłość, to kontrola. Uśmiechnęła się, ale w jej oczach była ciemność. Coś pękniętego. Coś, co zawsze ignorowałam. Chciałam ci tylko przypomnieć, szepnęła, podchodząc bliżej, że bez mnie nie byłoby ciebie. Jesteś moim dziełem. W takim razie pora, by dzieło się odcięło. Sięgnęłam po telefon i nacisnęłam przycisk. Z pokoju obok wyszło dwóch policjantów. Czekali tam od 15:00. Po cichu. Przygotowani na ten moment. Danuta cofnęła się. Po raz pierwszy zobaczyłam w jej twarzy coś, czego nie znałam. Prawdziwe zdziwienie. Co to ma znaczyć? Nakaz zbliżeniowy. Złamałaś go, wchodząc tu. I są świadkowie. Jeden z funkcjonariuszy sięgnął po kajdanki. Danuta próbowała coś jeszcze mówić, ale głos jej się załamał. Widziałam, że nie rozumie, że nie potrafi zaakceptować, że przegrała. Ale to nie była gra. To było życie. Moje. Gdy drzwi się zamknęły, zostałam sama. Przez chwilę patrzyłam na miejsce, gdzie stała. Przez lata żyła we mnie. Jej głos, jej wymagania, jej oczekiwania. Ale teraz była poza progiem. Nie tylko fizycznie. To nie znaczyło, że wszystko zniknie. Blizny nie znikają, ale można przestać je rozdrapywać. Zadzwoniłam do Kacpra. Możesz wracać. Już po wszystkim. W jego głosie słychać było ulgę, ale nie mógł wiedzieć, jak wiele znaczyło dla mnie to zdanie. Po wszystkim. Pół roku później siedzę na balkonie. W dłoni trzymam nowy zeszyt. Pusty. Nie dlatego, że nie mam już nic do powiedzenia, ale dlatego, że teraz mogę pisać, co chcę. Nie z lęku, z wolności. Czasem jeszcze śni mi się Danuta. Stoi pod drzwiami i czeka, ale nie otwieram, bo teraz to ja mam klucz.